Witam serdecznie wszystkich hodowców. Tak, widzicie, jesteśmy w sklepie w Krosinie, w sklepie dla hodowców. Przez cały ten mijający już teraz rok, można powiedzieć, dwa tysiące dwudziesty piąty, codziennie nagrywaliśmy do Was filmiki z produktem dnia w super cenie, żebyście mogli sobie, robiąc u nas zakupy, czy to internetowe, czy telefoniczne, zawsze dołożyć coś w hitowej cenie. Yy, Końcówka roku teraz jest, święta, brak czasu, trochę mało czasu, dlatego przygotowaliśmy taką fajną promocję właśnie teraz od piętnastego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia. Do wszystkich hodowców, którzy kupią produkty z ROHNFRIEDa, dokładamy właśnie taką próbkę z ROHNFRIEDa, czyli jeden produkt z ROHNFRIEDa, jedna próbka gratis. Czy to Avimycin Forte, Krauten Mix, Sedahol, żel Oxygel, dobrowolnie, losowo wybrane, będziemy dokładali przy pakowaniu jako gratis, czyli pięć produktów z ROHNFRIEDa na przykład, pięć próbek gratis. Także zapraszamy wszystkich na zakupy pod numerem telefonu pięćset trzydzieści jeden sześćset sześćset trzy lub można złożyć elektroniczne zamówienie na stronę w w w kropka dla hodowców kropka p l. My jako sklep życzymy zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i sukcesów właśnie w tym pięknym naszym hobby, jakim jest gołębiarka. Dobry lot, zapraszam.